Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam osobę spod znaku Strzelca. Zobaczymy, co do Was po prostu idzie z kart, kochani, cygańskich. Więc co, zaczynamy czytanie. Pamiętajcie tylko jedno, że energie będą pokazywały już sytuację, która mogła mieć miejsce, a jak nie, to musicie zwracać uwagę, kto do Was przychodzi, co możecie osiągnąć i tak dalej. To jest czytanie do końca lutego, więc mam nadzieję, że wszystko będziecie łączyć do swojego życia prywatnego. Więc co, zaczynamy czytanie i lecimy, strzelce. Teraz tak, dla niektórych strzelców od razu mówię, będziecie mieć niepotrzebny płacz, będziecie tak myśleć, zastanawiać, takie zmartwienia, tak? Dla niektórych wiadomości, które dostaniecie, mogą Wam po prostu, no, wziąć troszeczkę ten dzień taki, będzie taki dzień, że spierdzieli się Wam, tak? Będziecie tak tęsknić. Będą jakieś przeszkody. Przeszkody, które będą, to będą tylko przeszkody w waszej głowie. Od razu mówię, tak? Ktoś może powiedzieć, nie mogę, bo coś tam. Tutaj karty pokazują, że jest możliwość nawet wam w jakimś sensie pomóc, tylko jest jedna zasada. Wy, kurczę, co niektóre strzelce, nikomu nic nie mówicie, zostawiacie to dla siebie. I tutaj mogę powiedzieć tylko jedno, że to dobrze, nikomu nie mówcie waszego sekretu, dlatego że potem z tego wybuchnie wielkie boom, tak? A druga rzecz jest taka, możliwe, że ktoś wam powie jakiś sekret. Jeżeli tutaj ktoś wam powie jakiś sekret, zostawcie go tylko dla siebie. Karty pokazują tutaj, że będzie trójka dzieci, mogą, nie wiem, jak będą chcieli mieć chwilę dla siebie, chcą się skądś tam wyrwać, tak? Warto im dać taką możliwość, tylko jest jedno dziecko, które będzie bardzo takie, będzie miało lęk, strach, że coś zrobił, albo możliwe, że ktoś będzie jego też podczas jakiegoś, nie wiem, jakiejś w szkole imprezy, czy no nie wiem, wyjścia na dwór, czy cokolwiek, możliwe, że ktoś go gdzieś tam zastrasza, więc tutaj bym na to zwróciła uwagę, tak? Teraz tak, <clears throat> to dotyczy babci, teściowej, mamusi i tak dalej, osoby też i starszej. Możliwe, że dobre rady dostaniecie i te dobre rady warto wykorzystać. Dla niektórych od razu powiem, że dzięki jakiejś kobiecie duże zmiany możecie wprowadzić też i w domu. Więc tutaj no, warto posłuchać. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć tą negatywną sytuację, że przez jakąś kobietę nagle zaczną w waszym domu robić się zmiany, ale nie takie, jakie wy byście chcieli. Więc tutaj no, musicie postawić na swoje, tak? To tutaj jest dla kobiety też już taka możliwe, że patrzy, że ma zmarszczki i takie tego. Tutaj będziesz chciała sobie coś wymienić, w tym <laughs> sensie wymienić, Boże, czy to tak da radę, ale tu chodzi o to, żeby będziecie chcieli jakieś zabiegi z takich, tych, tu karty wam odradzają, tak, żeby tego nie robić, tak, bo po prostu natura jest naturą, tak, tutaj kobieta może mieć bardzo męskie cechy na twarzy pokazane, tak? Jakaś tajemnica, która została skrywana. No tu karta pokazuje, że zostanie wypowiedziane lub przez przypadek przez jakąś właśnie kobietę serca taką starszą. I dla Was tutaj, strzelce, mogę powiedzieć tylko jedno, gratuluję, bo tutaj u Was idą ogromne zmiany. Te zmiany, jeżeli chodzi nawet i o pracę, tutaj duże też i pieniądze do Was idą, ale też i awans. Tutaj macie ogromną możliwości, jeżeli chodzi o zarobki, o szczęście. Coś idzie do Was, powiem Wam szczerze, tak, no przyjdzie o znienacka, tak? Tutaj jeżeli ktoś powie, no złoty tarot, ja tam ciężko pracowałam, czy coś tam, więc tutaj mogę powiedzieć, że tutaj zostaniecie wynagrodzeni. Tutaj są pokazane i to muszę połączyć też i z dołem, więc tutaj jedynie co mogę się do czego przyczepić, to tylko do jednej osoby, która będzie Wam mówiła, albo Was krytykowała, albo po co Ty to robisz, nie rób tego, olej to, bo coś tam. To jest osoba, która ubrała maskę, gdzieś zazdrość i po prostu nie chce tego też i pokazać. Karty pokazują tutaj, że właśnie możliwe, że komuś, bo ja mówię tutaj, że idą szczęście, tutaj jest nagroda, naprawdę sukces, ale jest karta kobiety, która jest wrogo do Was nastawiona. Jest to kobieta, która może krytykować, nawet i krytykuje sama siebie, tak? Albo czy cokolwiek, to Wy już ją musicie gdzieś tak odciąć, dlatego że ta energia będzie też i na Was potem wpływała, tak? Więc tutaj odcinamy się. Z drugiej strony ona powraca, bo jest powrót, więc tutaj taka kobieta do Was powróci. Nagle się odezwie, będzie mówiła, że co to nie ona, że była bardzo taka chora i sraka i tam taka. Kochani, to jest tylko maska. Jest to osoba, która nagle zauważa, że u Was idzie ku dobremu, tak? Że osiągacie sukces, że tutaj u Was się dzieje. Więc to jest osoba, która pokazuje się taka mini cesarzowa, powiem szczerze. Jest to osoba, która jest bardzo kłótliwa. Jest ona blisko Was, ale ktoś może powiedzieć, ktoś z rodziny, owszem, ale też osoba, którą braliście jako rodzinę. Jest to osoba, która no, traktowaliście, tak, z takich rzeczy. Tutaj bym po prostu była ostrożna. Zwróćcie uwagę, bo nie wiem, albo to są osoby, które mają dywan taki czerwono-chiński z takich rzeczy, a jak nie, to będziecie tam w takim pomieszczeniu lub zobaczycie, że ktoś ma na przykład czerwony i czarne jakieś tam wzorki, coś z chińskiego mi się bierze, ale to nie musi być. Więc to są tylko tego, więc tutaj uważać, tak, na taką osobę. To jest też osoba, którą możecie spotkać w kinie, tam gdzie są takie drzwi podwójne, nawet i ze szkła mogą być, hala jakaś ta Gdzie są te markety z takich tych, coś z takich, że są wszystko ze szkła, więc tutaj z taką osobę możecie spotkać w centrum handlowe, o, z takich rzeczy. Teraz tak, pewien pan, może ciężko pracujesz, więc tutaj twoja praca będzie wynagrodzona, dlatego że karty pokazują, że przez ciężką pracę no jest możliwe, że przyjdzie miłość, więc tutaj warto zadziałać, nie odpychać. Kobietę, którą spotkasz, to jest to kobieta, która no, będzie próbowała, żebyś na nią czekał, ale warto czekać. W tym sensie ktoś powie, no złociutka, kuźwa, czekać tam rok czasu, że ona coś tam. Nie, to nie o to chodzi. Będzie starała się, żebyś ty o nią troszeczkę gdzieś tam za nią polatał, więc tutaj powiem wam szczerze, jest miłość, więc warto czekać. Dla niektórych panów od razu powiem, że wasza praca ciężka zostanie wynagrodzona. Ktoś może powiedzieć, no to co, to jest dla panów, to jest też i dla pań, tylko tutaj ja bardziej widzę pana, więc tutaj chcę pokazać, że tutaj właśnie z panem będziecie mieć do czynienia. Teraz tak, zwracać uwagę, bo muszę połączyć teraz z drugiej strony. Jakaś kobieta może dać albo sprzęt, ale tutaj jest auto, więc albo to będzie jakiś mechanik, więc uważaj, dlatego że ten mechanik możliwe ci da za duży rachunek, coś z takich rzeczy. To jest oszuścik mały, to jest osoba, która przebije dwukrotnie, tak? Bo z siebie robi, że on jest najlepszy. Do takich osób nie nosimy nic. I zwracać uwagę właśnie na drzwi, na lustra, na szyby, które się mogą gdzieś zablokować, z takich, jeżeli chodzi o auto. Tutaj karty pokazują, że podczas kolacji, to jest kolacja, to jest też i fajna zabawa, można się bawić, ale będzie osoba, która będzie z czegoś niezadowolona. To jest osoba, która nawet i mieszka z wami, to jakiś ma żal z takich rzeczy. Tutaj powiem szczerze, tej osobie się już no, nie da pomóc. Jest to osoba bardziej taka już dziadziuziowata, więc jest to osoba, która ma swoje gdzieś tam swój punkt myślenia i ona się z tego, no, tego się tego trzyma. Tu chodzi też o jakąś wolność. Ktoś po prostu nie chce być u kogoś, bo jestem z przymusu, z takich rzeczy, tak? Więc tu chodzi tylko o to. Wielkie zmiany idą i te zmiany idą w ciągu, powiem szczerze, do 7 dni coś u kogoś powinno się wyklarować. Dajcie znać, czy coś u Was, no i jakaś zmiana, no po prostu nie przyszła. Czy właśnie idzie. Teraz tak, jest mężczyzna i tobie coś będzie dawane z niebios.
Czyli coś dostaniesz od losu. I mogę powiedzieć tylko jedno, to będą dobre, tak? Dobre wiadomości. W oczekiwaniu to jakieś idą dobre wiadomości do jakiegoś pana. W ogóle tutaj jakaś kobieta dostanie, to jest też i kobieta, która wróży, ale albo zajmuje się tarotem, tu jakieś dobre wiadomości, słoneczko, dostaniesz, tak? Teraz tak, tutaj jest mężczyzna, który prowadził jakąś firmę, firmę lub jesteś gdzieś znany w swoim dziedzinie. Tu powiem wprost, ubrałeś maskę, albo ubrałeś maskę, albo coś masz z palcami, albo nie masz 3, 4 palców. Tutaj mogę powiedzieć tylko jedno, jest kobieta i to jest, ja powiedziałam, że to jest kobieta, która wróży, ale to może być kobieta, która wróży. Ale tu od razu powiem, do jakiejś też kobiety przyjdą listy od jakiegoś mężczyzny. Jest to mężczyzna, który jest po przejściach. Powiem szczerze, warto się pogodzić, bo tutaj mogę powiedzieć tylko jedno, że jeżeli ktoś mi powie, czy zgoda może być, to bym powiedziała tak, zgoda może być, tak? Tutaj mogą przyjść wiadomości, jeżeli chodzi o to, żeby się po prostu pogodzić. Teraz tak, nie wiem, albo macie jakąś panią, która sprząta, albo jest to związane też, to jest stołówka, to jest osoba, która na przykład nie tylko stołówka, ale to jest też taka ala pielęgniarka, ale też i kobieta, która u kogoś pracuje. Tutaj bym uważała na stopy. Tutaj bym uważała, jak coś niesiesz, tak? Coś niesiesz, masz coś w ręku, żeby tego nie po prostu nie wyrzucić, znaczy żeby ci to nie wzięło się, żebyś nie wyrzuciła, dlatego, że tutaj pokazują się, że jakieś będziesz miała no, niemiłe takie wydarzenie z osobą, która jest pedantem <laughs> takim, albo pedancikiem takim, że po prostu musi być wszystko na tip-top i ktoś powie, że to było coś po mojej babci. Tutaj chodzi o kieliszki, o szkło, o takich rzeczy, tak? Tutaj mówię do niektórych. Teraz tak, przemeblowanie jest, no i już mi następna pokazuje karta, więc przemeblowanie w domu warto zrobić. Możliwe, że chodzi to teraz o te właśnie też i chińskie, no to tutaj by trzeba było zrobić. I teraz tak, jest coś ukryte, w jakimś pokoju jest coś ukryte. I tutaj bym powiedziała, że co jest ukryte, tam gdzie światło nie dochodzi, bo są dwie lampy, które są wzięte Żółte, tego nie ma tego. Dobra, w jakimś pomieszczeniu, nie wiem, możliwe, że tu chodzi, ale żeby to żadna kobieta nie ta starsza, która gdzieś tam, babcia teściowa nie znalazła, ale też muszę powiedzieć, że to może być z nią związane. Tu jest w jakimś pokoju jest coś ukryte. Możliwe, że macie kogoś w domu, kto po prostu siedzi cały czas w pokoju, coś z takich rzeczy. Coś jest ukryte. Możliwe, nie wiem, to jest możliwe jakaś pierdółka, ale tu karty pokazują, że no, troszeczkę kogoś może ponieść, tak? Więc tutaj coś wyjdzie, kochani. Ja bym bardziej zwróciła uwagę tam, gdzie jest okno tarasowe, przy oknie. Coś związane z oknem. No okno jak świeci, no to też, jak pada, to też by tego, więc tutaj bym na to zwróciła uwagę. Tutaj jest miłość pokazana, kochani. Jeżeli będzie powrót jakiejś osoby, to bym powiedziała, dajcie szansę, tak? I z takiego, ale dla niektórych mogę od razu powiedzieć, że to jest też i miłość pracy, że możliwe, że przez jakiś taki romansik, czy tam jakieś spotkania, coś się narodzi bardziej takiego no, trwałego, tak? Że możliwe, że pójdzie to na dalsze lata. I tutaj <laughs> słuchajcie, teraz tak, dla niektórych będą duże worki do sprzątnięcia, to jest raz, ale uważajcie, to są też i targi, od kogo gdzieś tam na rynku coś kupujecie, bo możliwe, że ktoś Wam sprzeda coś, co no, nie jest, to może być kradzione, o, z takich rzeczy, tak? Więc tutaj bym tylko na to serca uważała. Ale tak to strzelce mogę powiedzieć tylko jedno, macie naprawdę rewelkę. I nie wpadać tylko w dołu, tak? Z takich rzeczy, a kobiety, które mogą się przejmować nawet i dzieckiem, że gdzieś dziecko poszło, gdzieś, no może pierwszy raz albo gdzieś tamtego, to tutaj bym wzięła no, opiekę, czy tam, no ja wiem, że to tak się mówi, ale bo to są jakieś spotkania takie klasowe tutaj z klasą, coś związane z tym, więc ale tutaj bym, no nie wiem, pod telefonem coś z takich rzeczy bym bardziej radziła, żeby być. A tak to macie strzelce rewelka. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka i wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Złoty Tarot Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.